Jeśli masz problem z reakcją redoks w środowisku zasadowym, taką jak mój uczeń, a mianowicie nie możesz uzgodnić jonów O H minus i H dwa O, proponuję Ci zrobić bilans elektronowy jonowy troszeczkę inaczej. Wejdźmy sobie w chemię. Na zajęciach uczeń wszedł w redoksy, odtworzymy tą ścieżkę. Wszedł w bilansowanie równań reakcji i tutaj mamy jedno zadanie do wyjaśnienia, które miał mój uczeń. Mianowicie nie potrafił do końca wyrównać tego równania. Ok, zacznijmy od równania reakcji redukcji. Kto tutaj będzie zmniejszał swój stopień utlenienia? Cynk zwiększa, azot zmniejsza. Z piątego przechodzi na trzeci. Zacznijmy w takim razie od reakcji redukcji. Metoda ta polega na tym, że troszeczkę zamienimy typową kolejność. Czyli tak, najpierw zaczynamy w bilansie od co w co, czyli w tym przypadku będziemy mieli sytuację, w której N O trzy minus będzie przechodziło w N H trzy. Krok drugi w tym sposobie to będzie określenie elektronów po stopniach utlenienia. Ok, azot w jonie azotanowym pięć jest na plus piątym stopniu utlenienia, natomiast w amoniaku mamy na minus trzecim stopniu utlenienia azot. Różnica wynosi osiem elektronów i elektrony dodajemy po stronie, po której jest wyższy stopień utlenienia, czyli dodajemy tutaj osiem elektronów. Ok, jako trzeci element przeprowadzamy atomy, atomy zgodnie z, e, czyli możemy powiedzieć niezgodnie, ale możemy powiedzieć po ładunku. Dzięki temu będziemy wiedzieli, gdzie dodać jony O H minus, skoro wiemy, że mamy środowisko zasadowe. Po lewej stronie równania ładunek wynosi minus dziewięć. Mamy osiem ujemnie naładowanych elektronów i jedną grupę N O trzy minus, czyli razem mamy ładunek minus dziewięć. Po prawej stronie mamy elektrycznie obojętny amoniak, czyli zero. Widzimy, żeby ładunki stronami się zgadzały, muszę jony O H minus dodać po prawej stronie. Więc dodam dziewięć O H minusów.
Ok, dodając dziewięć O H minusów, zobaczmy, jaką mamy sytuację. Mamy trzy tleny tutaj, po prawej stronie mamy dziewięć tlenów, czyli różnica wynosi sześć. W takim razie po lewej stronie dodamy sobie sześć wód, sześć H dwa O. I do czego doszliśmy? Mamy dziewięć tlenów po lewej, dziewięć po prawej. Mamy dwanaście wodorów po lewej stronie. Po prawej mamy dziewięć i trzy, dwanaście. Zgodziło nam się. Ok, chodźmy do drugiego, czyli do równania procesu utleniania. Czyli cynk przechodzi w związek w jon kompleksowy. Czyli możemy sobie zapisać Z N, strzałeczka przechodzi w Z N O H cztery dwa minus. Ok, dobrze. Co w co mamy? Zaczynamy elektrony po stopniach utlenienia. Stopień utlenienia wolnego cynku, czyli tak zwanego metalicznego, wynosi zero. W związku kompleksowym wynosi plus dwa. Różnica jest, więc większy stopień jest po tej stronie, więc dodajemy dwa elektrony celem obniżenia tego stopnia utlenienia. Teraz mm, możemy przejść do naszego trzeciego etapu, czyli do atomów po ładunku. Ładunek po lewej stronie wynosi zero, ponieważ metaliczny cynk jest obojętny. Eee, jeżeli chodzi o ładunek po prawej stronie, to mamy dwa minus od związku kompleksowego i mamy dwa ujemne elektrony, czyli prawa strona to cztery minus. W takim razie po lewej stronie muszę dodać cztery O H minus. Dobrze, czy atomy mi się zgadzają? Cynk się zgadza, tleny zgadzają się, wodory cztery, cztery zgadzają się. Ok, to w takim razie przechodzimy do wyrównania, zbilansowania tych reakcji połówkowych. W pierwszym równaniu mam osiem elektronów, w drugim równaniu mam dwa elektrony. Czyli pierwsze równanie mogę pomnożyć razy jeden, drugie równanie mogę pomnożyć razy cztery. I będę miał wyrównane. Dobrze, możemy przystąpić w takim razie do dodania, do zsumowania i zapisu równania jonowego skróconego reakcji redoks. Zastąpi nam to dobierz i uzupełnij współczynniki w zadaniu dwadzieścia pięć kropka dwa. Czyli tak, mamy jeden razy N O trzy minus, czyli mamy N O trzy minus, dodać elektrony nam się stronami skrócą. Mam sześć wód, na dole nie mam wód, czyli przepisuję sześć wód.
Ok, schodzimy niżej. Mamy cztery cynki, cztery Z N. Dodać cztery O H minus razy cztery daje szesnaście. szesnaście O H minus, a po prawej stronie będę miał dziewięć O H minus, czyli O H minusy mi się skrócą. szesnaście odjąć dziewięć daje siedem. siedem O H minus po skróceniu. Strzałka. Nie zmieszczę się tutaj, więc sobie pozwolę przedłużyć strzałkę na dół. I mamy N H trzy. Dodać. Jedno O H minus już zostały skrócone, więc teraz bierzemy się za związek kompleksowy. Mamy cztery razy Z N O H cztery, dwa minus. Elektrony, ok, zgadzają się. No to teraz sprawdźmy na sam koniec, czy zgadzają nam się atomy. Mam jeden azot po lewej i jeden po prawej. Mam cztery cynki po lewej, cztery po prawej. Dobrze, przejdźmy do atomów tlenu. Po lewej stronie mam sześć i siedem i trzy, czyli to będzie szesnaście. Po prawej stronie mam cztery razy cztery, szesnaście. Sprawdźmy wodory. sześć razy dwa, dwanaście, plus siedem, dziewiętnaście wodorów. Po prawej stronie mamy cztery razy cztery, czyli szesnaście, plus trzy, dziewiętnaście wodorów. Czyli wszystko nam się zgodziło. Pamiętajcie, że niezależnie jaką metodę stosujecie, bo część z Was może stosować tą metodę, a część stosuje inaczej. Zaczyna co w co, później idzie do atomów po ładunku, na końcu elektrony. Nie jest to istotne. Istotne jest to, że jeżeli w środowisku zasadowym się zatniecie, nie będziecie mogli dobrać współczynników, tak jak tutaj miało miejsce. Tu był duży problem z doborem tych współczynników. Czasu możecie stracić co niemiara, a wystarczy zapamiętać te trzy kroki dla środowiska zasadowego. Ono nie trafia się zbyt często na maturze. Na nowej podstawie chyba było tylko jedno zadanie w środowisku stricte zasadowym, ale ta metoda zadziała. Można ją oczywiście robić w każdym innym przypadku. Dla przykładu, żeby Wam pokazać, wybierzmy sobie tak, dział redoksy. E, przy okazji zobaczycie, gdzie jest więcej zadań, bo na pewno więcej jest w bilansowaniu. Ja jeszcze wezmę przewidywanie reakcji. Jest to taki podział ze względu na to, że nie mamy podanego równania reakcji, a na podstawie rysunku schematycznego bądź opisu musimy takowe równania zapisać albo wyciągnąć jakieś wnioski, do których przydałoby nam się równanie. Spróbujmy zatem rozwiązać, powiedzmy, w środowisku wodnym. Weźmy sobie pierwszą reakcję, która tutaj zachodzi.
I sobie jakoś to oddzielimy, żeby było później widać, że to jest inne. Ok, zaczynamy od reakcji M N S O cztery i K M N O cztery, czyli jako substraty mogę sobie zapisać M N S O cztery przecinek K M N O cztery i napiszemy wodę, żeby sobie stwierdzić, jakie jest środowisko reakcji. W obu próbkach wytrącił się brunatny osad, a więc będzie to oznaczało, że zarówno jony M N dwa plus będą przechodziły do M N O dwa, jak i K M N O cztery będą przechodziły do M N O dwa. Czyli zarówno ten, jak i ten przechodzi w tlenek. No dobrze, spróbujmy tą metodą zrobić ten redoks, czy się da. Czyli mamy tak, M N dwa plus przechodzi w M N O dwa. Mamy co w co. Przystępujemy do stopni utlenienia. Tu jesteśmy na plus drugim, tu jesteśmy na plus czwartym. Czyli tutaj dodajemy po tej stronie dwa elektrony. Ok, mamy środowisko wodne. Przystępujemy do wyrównania ładunku. Po prawej stronie ładunek wynosi dwa minus, po lewej stronie wynosi zero. Nie mogę tutaj dać dwóch O H minusów, bo środowisko jest wodne, czyli wymaga to ode mnie użycia w pierwszej kolejności wody tutaj. Jeżeli ja tutaj muszę użyć wodę, to tutaj będę musiał użyć czegoś dodatniego, co mi obniży ładunek, czyli jonów H plus. Czyli dodajemy sobie H plusiki. Sztuk dwie, żeby ładunek wynosił zero. A nie, on nie ma wynosić zero. Po tej stronie jest plus dwa, czyli musimy H plusików dodać. Już się poprawiam. H plusików musimy sobie w takim razie dodać sztuk cztery. Ok. Po tej stronie mamy dwa tleny, po tej stronie mamy jeden razy dwa. Wodory cztery, wodory cztery. To by nam się zgodziło. Ja sobie jeszcze troszeczkę oddalę, żebym widział trochę więcej. Ok. No dobra. Czyli metoda co w co, elektrony, atomy działa na razie. Mamy drugie równanie. Mamy równanie, w wyniku którym M N O cztery minus przechodzi w M N O dwa, czyli to będzie równanie redukcji. M N O cztery minus przechodzi w M N O dwa i znowu, co w co jest? To teraz idziemy do stopni utlenienia, czyli do elektronów. Tu mamy plus siódmy, tutaj mamy plus czwarty. Różnica to trzy elektrony, tam gdzie jest wyższy stopień utlenienia, tutaj dodajemy trzy elektrony.
I patrzymy na atomy. Żeby wyrównać, musiałbym dodać po tej stronie H plusy. Nie mogę tego zrobić, bo mamy środowisko wodne, więc dodajemy tutaj wodę. Czyli zatem, żeby obniżyć ładunek prawej strony, muszę dodać O H minusy, bo prawa strona też ma mieć ładunek cztery minus, czyli muszę dodać cztery razy O H minus. No dobra, to patrzymy na atomy. Mamy dwa i cztery, to mamy sześć tlenów. Po lewej stronie mamy cztery, czyli musimy użyć dwóch wód, aby też mieć sześć tlenów. Wodory mamy cztery, mamy cztery, bezproblemowo. Tą metodą również możemy. Teraz, żeby zbilansować to równanie, wystarczy oczywiście pomnożyć, czyli to, to pomnożymy sobie razy trzy i to pomnożymy sobie razy dwa. Tutaj warto zauważyć, co się będzie działo. Mamy tak trzy M N dwa plus plus mamy trzy razy dwa sześć wód i na dole mamy cztery wody, czyli razem mamy dziesięć H dwa O. E, tyle? Nie, jeszcze M N O cztery. M N O cztery minus, mamy dwie sztuki i przechodzimy na prawo, czyli mamy trzy M N O dwa i dwa M N O dwa, czyli razem mamy pięć M N O dwa. Dodać. Jeżeli chodzi o H plusy, to tutaj mamy trzy razy cztery, czyli mamy H plusów, dobrze policzyliśmy. Tutaj były dwa elektrony, dwa elektrony. Dobrze, czyli mamy trzy razy cztery, czyli będziemy mieli dwanaście H plusów i będziemy mieli osiem O H minus. Ok, O H minusy z H plusami skracają się, przechodzą w wodę, czyli tutaj zostają nam cztery H plusy, no może też całe skreślę, i osiem wód. To w takim razie stąd wody nam znikają całkowicie, a tutaj zostają nam dwie wody. I mamy równanie. Możemy oczywiście zobaczyć w odpowiedzi, klikając odpowiedź, co nam się załaduje. Oj, coś mi chyba internet dzisiaj wolno działa, bo mi się bardzo wolno ładuje odpowiedź, ale na to nie mam wpływu. Generalnie aplikacja działa bardzo szybko, ale jak chcemy odpowiedź, a mamy wolne łącze, to niestety chwilę trzeba poczekać. Albo informatycy coś robią, bo jest to wersja beta i coś jeszcze poprawiają. No najwidoczniej. No nie sprawdzę teraz. Kurczę. No działaj. Działaj, działaj, działaj.
Coś jest nie tak. Odświeżymy sobie stronę. Dobrze, działa. Coś się na chwilę zacięło. Czyli co my mamy? Mamy pięć M N O dwa, pięć M N O dwa i po prawej stronie mamy cztery H plusy. Czyli wszystko się zgadza. W zadaniu napisano poprawna odpowiedź, tak jakby inny model nie jest możliwy. Nie jest możliwe dlatego, że musi nam wyjść woda po lewej stronie, ponieważ gdyby nam wyszły w wyniku dowolnego dodawania H plusów i O H minusów po lewej stronie właśnie H plusy lub O H minusy, to wtedy nie mielibyśmy środowiska wodnego. Więc w tym, ten przykład był dosyć kłopotliwy, jeżeli chodzi o zadanie maturalne i często pojawiał się na grupach dyskusyjnych na Facebooku, gdzie uczniowie mieli problem, ponieważ im zostawały H plusy bądź O H minusy po lewej stronie w równaniu jonowym skróconym. A tak być nie może. Natomiast tą metodą, czyli tymi trzema krokami, co w co, elektrony po stopniach utlenienia, atomy po ładunku i pilnowaniu właściwego środowiska, zarówno w tym przykładzie, jak i pilnowaniu właściwego środowiska w tym przykładzie, jak najbardziej jesteśmy w stanie do tego dojść. Spróbuję jeszcze w ramach pokuty za błąd w pierwszej wersji filmiku zrobić dla Was jeszcze jakieś jedno zadanie. To zadanie myślę, że możemy sobie oznaczyć jako trudne i chcemy do niego wrócić przed maturą. Teraz zobaczcie, że w aplikacji moja matura kropka edu kropka p l zadania do wyjaśnienia nam się zmniejszyły. Zostało już tylko jedno, a zadania trudne się zwiększyły. Oto jedno, które wrzuciliśmy. Jak będziemy chcieli przed maturą, można zawsze wejść i odnaleźć to zadanie. A tutaj zobaczcie, ciekawe zadanie z dwa tysiące siedemnastego maja, trzydziestego drugiego. Znowu, nie mamy tutaj typowo, typowo podanego równania reakcji, a chcemy, żeby na podstawie substratów napisać równanie reakcji. Ja sobie pozwolę oczywiście znowu tutaj odgraniczyć się, żebyśmy mogli zobaczyć. I co? I weźmiemy sobie czarny. Czyli mamy tak, mamy kwas, mamy M N O cztery minus i mamy H plus. No to ja bym zaczął od M N O cztery. Każdy maturzysta ma w małym paluszku M N O cztery minus. M N O cztery minus w kwasowym środowisku przechodzi w M N dwa plus. I tym sposobem mamy pierwszy punkt, czyli co w co. Teraz przechodzimy do elektronów. Zobaczmy. Mamy na plus siódmym stopniu utlenienia mangan, który przechodzi na mangan na plus drugim stopniu utlenienia. Różnica, o, mucha przyleciała do mikrofonu. Różnica stopni, różnica w stopniu utlenienia wynosi pięć, czyli tak naprawdę tam, gdzie mamy wyższy stopień utlenienia, tam dodajemy pięć elektronów, tak jakby obniżając tą ilość.
No dobra, to teraz możemy przejść do następnego punktu, czyli do atomów. Jakie mamy środowisko? No przede wszystkim pamiętajmy, że środowisko jest kwasowe, więc my powinniśmy używać H plusów. Ładunek po lewej stronie wynosi pięć i jeden, czyli sześć na minusie, po prawej dwa na plusie. Czyli tutaj muszę dodać tak naprawdę osiem H plusów i mogę dodać H plusy, bo jest to środowisko kwasowe. Gdyby to było środowisko zasadowe, to bym tutaj nie dodawał H plusów oczywiście, prawda? Dobrze, to teraz tleny. Cztery tleny po lewej stronie, po prawej stronie nie ma. No to muszę dodać coś, co ma tleny. Mogę wybrać z O H minusów lub wody. O H minusy eliminujemy, bo jest środowisko kwasowe, czyli dodajemy wodę. H dwa O. Mamy mieć cztery tleny, więc cztery i nagle się okazuje, że wodory się zgodziły. Hmm? Całkiem przyjemna metoda. Wybieramy sobie w takim razie inny kwas. Weźmy na to H C O O H. I teraz ten kwasiur będzie nam przechodził w... No właśnie, jeżeli wiecie, to wiecie. Jeżeli nie, to patrzycie do tekstu. Ja w tekście widzę, że tu mamy wodę wapienną, tu powstaje nam w kolbie jakiś gaz, wchodzi do wody wapiennej, pewnie jest mętnienie. Po delikatnym ogrzaniu kolby z mieszaniną odbarwiło się w kolbie oraz powstanie białego osadu w probówce. No to jeżeli w probówce powstał biały osad, to na pewno powstał pod wpływem dwutlenku węgla. Mętnienie wody wapiennej, podstawowe doświadczenie dla maturzysty. Czyli nasz kwas, w którym atom węgla jest na plus drugim stopniu utlenienia, przechodzi sobie w dwutlenek węgla, w którym to węgiel jest już na czwartym stopniu utlenienia. Czyli tutaj musimy dodać dwa elektrony i przystępujemy do wyrównania atomów. Mamy po lewej stronie dwa tleny, po prawej też dwa tleny. Po lewej stronie mamy dwa wodory, po prawej nie mamy wodorów. Mamy środowisko kwasowe, więc możemy zarówno po prawej, jak i po lewej stronie stosować H plusy. H plusy sztuk dwie. Dobrze, ładunki nam się zgadzają. Teraz mamy zero, tu też mamy zero, czyli możemy tak naprawdę przystąpić do wyrównania, czyli do bilansu elektronowo-jonowego. Czyli musimy pomnożyć stronami. Na, na górze mamy pięć elektronów, na dole mamy dwa elektrony, czyli górę razy dwa, dół razy pięć. I dodajemy do siebie stronami i otrzymujemy równanie jonowe skrócone reakcji redoks. Czyli będziemy mieli tak dwa M N O cztery minus dodać dwa razy osiem, szesnaście H plusów, a po prawej dziesięć H plusów. Czyli jak nam się to skróci, to będzie to sześć H plusów. Dodać pięć H C O O H, strzałka i co nam powstaje? dwa M N dwa plus, dodać cztery H dwa O. Ok, nie mieszczę się, to sobie zejdę na dół. I mamy pięć C O dwa. Elektrony się skróciły, protony już skróciliśmy. To jest nasze równanie jonowe skrócone reakcji redoks. Moglibyśmy oczywiście na podstawie tego napisać też równanie cząsteczkowe, do czego Was zachęcam. Jak na razie nie było jeszcze to wymagane na maturze, na nowej podstawie programowej, a myślę, że to jest ciekawe, żeby na podstawie projektu nie poprzestawać na równaniu jonowym skróconym, tylko wymagać od ucznia również napisania równania cząsteczkowego. No to zobaczmy, co zastosowaliśmy jako kwas. Jako kwas zastosowaliśmy H dwa S O cztery, a jony M N O cztery minus pochodzą z K M N O cztery, czyli mogę napisać, że mamy tak dwa K M N O cztery dodać sześć H plusów pochodzi z H dwa S O cztery. No to z trzech H dwa S O cztery uzyskamy sześć H plusów. Dodać pięć kwasów H, C O O H. Ok, ja już widzę, że się nie zmieszczę, bo mam trochę rozległy charakter pisma, to sobie zejdę na dół. No dobra, co mi powstaje? M N dwa plusy, no ale nie mogą być w cząsteczkowym, muszą się połączyć z jakimś anionem. Po prawej nie mamy żadnego anionu, po lewej tutaj już nie ma, bo M N O cztery minus przeszło, to patrzymy na cząsteczkowy. S O cztery dwa minus, czyli mamy dwa M N S O cztery, dodać cztery wody, dodać pięć C O dwa i uwaga, zostały nam jeszcze dwa potasy tutaj, może ja to sobie podkreślę na czerwono, tu nam zostały dwa potasy, tu nam zostały jony S O cztery minus, których nie było w równaniu jonowym skróconym, więc uwzględniamy je na końcu jako K dwa S O cztery. Teraz jak sobie policzycie stronami, atomy będą się zgadzać i myślę, że tyle. Pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej takich przykładów, więcej potrenować, wybierzcie redoksy. Macie dwa działy, gdzie znajdziecie taką możliwość, a jeden to bilansowanie równań reakcji, drugi to przewidywanie reakcji. Jeśli byłyby jakieś problemy, to pytajcie, szukajcie, pamiętajcie o zaznaczeniu do wyjaśnienia. To bardzo ułatwi Wam odnalezienie zadań, z którymi macie problem.